These are the poster cars, the ones you had on your bedroom wall as a kid. Who knows, you might still have them on your bedroom wall, because even when you're old enough to buy proper art in frames, it'll never look as good as the cars we have here. They're the ones we all dream of, the ones built in exotic places with top speeds that would tempt you to build your own runway.
Cześć i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Forza Motorsport 6 Apex. Mieliśmy krótki wstęp, który tutaj zaprezentował nam Richard Hammond i to jest już ostatni z cyklów, które mamy tutaj dostępne. Mamy do wyboru tylko jeden samochód, Ford GT Cover Car, właśnie Forza Motorsport 6. Dużo nie mogę na ten temat powiedzieć, ponieważ ten samochód właśnie był samochodem, który znajdował się na okładce, no i intro sporo nam powiedziało, że samochody, które... Znaczy, bardzo to intro nawiązywało właśnie do tego, że mieliśmy samochody nad swoimi łóżkami jako plakaty, właśnie jako poster cars, tutaj też padło takie stwierdzenie. No i to też nawiązuje właśnie do tego, że właśnie ten Ford jest na okładce Forza Motorsport 6. Bardzo fajne połączenie. Bardzo mi się to podobało. Myślę, że tutaj była właśnie taka ukryta wiadomość dla nas, ukryte przesłanie, którego gdzieś tam możemy się spodziewać, ale wybierzmy ten samochód. Ja wcześniej spojrzałem na zadanie, które tutaj będziemy musieli wykonać i mówiąc szczerze, trochę tego nie widzę, żeby udało mi się to wykonać, ale no cóż, jednego na pewno nie będę próbował, wyłączonej linii sugerowanej, chociaż mam pewnego rodzaju pomysł.
Your next race will be at Rio de Janeiro. Braking zones are important, so try not to get distracted by the view.
No tak, nie można być tutaj rozkojarzonym przez widoki, chociaż Rio de Janeiro w samym sobie jest bardzo, ale to bardzo ładne, przepiękne. Przepiękna miejscowość, a szczególnie ten tor, który tutaj został wykonany, jest bardzo malowniczy i bardzo przyjemny. Chociaż jest naprawdę bardzo trudny. I trzy zadania, które mamy do wykonania. Miejsce trzy, znaczy głównym celem jest miejsce trzecie lub lepsze, a trzy zadania dodatkowe, które tutaj mamy, to jedno okrążenie poniżej 2 minuty 30, wyprzedzić rywala na ostatnim okrążeniu i wygrać, no i asysty, linia sugerowana wyłączona.
Mam na razie linię sugerowaną włączoną. Będę próbował zrobić jedno okrążenie poniżej 2:30 i wyprzedzić rywala na ostatnim okrążeniu. Dlaczego to będzie takie trudne? Ponieważ niby gram tutaj na ekspercie, co nie powinno być trudne. A system mam standardowy jak dla mnie, ABS mam tylko wyłączony. Dlatego nie wyłączę linii sugerowanej. Chociaż, dobra, czemu by nie. Możemy spróbować. Ale może... Niech tak będzie. Najwyżej ponownie odcinek będzie trwał 30 albo 40 minut. Może nie będziecie mieli mi tego za złe. Ale tak, chcę zrobić jak najwięcej za jednym razem. Zobaczymy, czy uda się to zrobić. Albo wiecie... Nie, dobra, niech będzie ekspert. To będzie naprawdę fajne wyzwanie, ponieważ czegoś takiego się nie spodziewałem na sam koniec. Powrót do Rio, tak ogólnie to się nazywa. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Zaczynaliśmy w Rio i kończymy w Rio. Ale to nie będzie koniec, przynajmniej tak mi się wydaje. Zobaczymy, bo już sam się nie mogę doczekać tego, co będzie później. Ale jeszcze wyścig muszę przejechać i wygrać. No właśnie, to będzie ta jedna z trudniejszych rzeczy do wykonania, przejechać ten wyścig i go wygrać. Jeszcze tutaj z tymi wszystkimi zadaniami, ale nawet jeżeli się to nie uda, to nie będę miał z tym problemu. Szkoda, że mam symulację włączoną, ponieważ to będzie mi tutaj troszeczkę utrudniać to zadanie. Właśnie przez to, że mam symulacyjne uszkodzenia włączone. Ale tutaj jest walka z tym wyłączonym ABS-em. Ale dobrze, bo już jestem czwarty. Tylko właśnie zastanawiam się, jak to zrobić, bo to na trzecim okrążeniu będę musiał się trzymać tamtego ostatniego zawodnika bardzo blisko. Zobaczcie, że oni bardzo wolno jadą. Chyba że to okrążenie przejadę najszybciej, jak tylko potrafię. Dobra, udało się, ale już tam widziałem to spotkanie z tą ścianą. Niestety. Wow. Ale agresywnie. Bardzo mocno agresywnie. No ale <laughs> to było już bardzo kiepskie. No, jeszcze bawię się w odbijanego. Dlatego Rio pod tym względem jest trudnym torem, bo jest bardzo wąskim i wyprzedzanie tutaj wymaga nie lada umiejętności. A jeszcze mi zamknął wewnętrzną trochę. Szczególnie jeszcze jak tam był ten dodatkowy taki, jakby to nazwać, takie nie wycięcie. O, za szybko! O. Wiedziałem, że to nie wyjdzie mi na dobre. Ale jeszcze samochód chyba nie jest aż tak zniszczony, żeby nie dało się go prowadzić. Co jest dla mnie dobre.
Chociaż nawet go nie znosi. No, bardzo dobra wiadomość. Ale widzicie, że ja bez tej linii, jeżeli nie znam toru, to niestety aż tak dobrze sobie nie radzę. Niestety ta linia bardzo pomaga, żeby tutaj jednak jakoś obrać sobie moment hamowania. Pytanie, czy tym okrążeniem już to zrobię. Ale chyba nie, bo mam 10 sekund na dojechanie, chociaż może? Zaraz zobaczymy. Czy już na tym pierwszym się wyrobię? Nie, nie wyrobię się. To drugie muszę szybciej przyjechać. Kurde, tutaj zawsze zapominam, że tam się powinno hamować. <laughs> Dlatego tak, no teraz będę miał cięższe zadanie, ponieważ wtedy jeżdżąc za tamtymi mniej więcej mogłem przewidzieć hamowanie. Teraz to w ogóle za wcześnie zahamowałem. Mogłem jakoś przewidzieć sobie hamowanie na podstawie tych, którzy jechali przede mną. Jednak no tutaj... Chociaż nie wiem właśnie, jak to drugie zadanie wykonać. Bo jeżeli teraz ukończę, no to niby chyba zaliczy mi, że nie wiem. Byłem jako pierwszy? Już sam naprawdę nie wiem. Dobra, ale wiem, że muszę pojechać szybciej, sprawniej i lepiej. Zobaczymy, czy to się uda, czy nie. Tutaj musiałem trochę wyprzedzać ludzi, więc no i miałem start, który bardzo mi tutaj przeszkadzał. No bo jednak startując z miejsca nie mamy takiej prędkości, a tutaj już od razu wyjechałem z jakąś tam gotową prędkością na tą linię startu mety. Delikatniej, delikatniej. I nie w ścianę, nie w ścianę. Dobrze. Idzie jak na razie nieźle. Gościu się mnie trzyma w miarę blisko. Mam nadzieję, że to będzie na plus. Jestem 4 sekundy do przodu. Więc to też powinno mi pomóc. Ponieważ tam dosłownie zabrakło mi 1 czy 2 sekund. Dobrze, tutaj szykany przejechane bardzo dobrze. Przynajmniej dobrze, jak dla mnie. A to się liczy. Będzie ściana. Albo się wyratuje. Uff.
Już myślałem, że będzie ściana, ale jednak udało mi się wyratować. Chyba tym razem się uda. Mam te 4 sekundy przewagi. Tutaj to konfetti zawsze mi się podobało. I teraz pytanie, czy to ostatnie, to drugie zadanie zostanie mi niezaliczone? Dobra, i teraz muszę zrobić coś takiego, zatrzymam się tutaj, bo wiem, że na dohamowaniu będę miał większą prędkość. I pytanie, czy to już teraz zostanie zaliczone? Właśnie nie wiem. Tego drugiego zadania nie jestem pewny, bo niby go wyprzedziłem, niby... Ach, dobra. Dobra, jeszcze raz dam się wyprzedzić. Jestem drugi. I teraz... Chyba mi tego nie zaliczy, tego zadania. Ale najwyżej. Jeżeli nie, to nie będę tego powtarzał. A jeżeli już, to po nagraniu tego odcinka. Ponieważ jestem ciekawy, co się zdarzy dalej. Jestem ciekawy zawodów tych Spotlight, ponieważ na początku musieliśmy przejść te cykle, a później mamy jakieś dodatkowe spotlighty, w których wydaje mi się, że będziemy mieli więcej medali do zdobycia, co by było bardzo ciekawe. I ta seria mogłaby trwać dalej, bo tego też bym chyba chciał. Bo przynajmniej to jest pierwsza Forza, w którą mogę wam tak... Znaczy, grałem wcześniej na Xboxie i też dla was to nagrywałem, ale to nie jest to samo. Tutaj mogę sobie na spokojnie usiąść, zagrać, poopowiadać. Jeżeli mam wenę, to wtedy to zrobić, a nie muszę robić czegoś na szybko, bo na przykład mam konsolę tylko na tydzień. Kiedy kupowałem konsolę, zastanawiałem się naprawdę nad tym dosyć długo, czy kupić sobie PlayStation 4, czy jednak Xboxa One. I nadal nie wiem, czy dobrze wybrałem, że kupiłem PlayStation 4, ale gdybym teraz miał wybierać, to jednak nadal bym miał taki sam problem. Czy wybierać PlayStation 4, czy jednak Xbox One. Właśnie dla Forzy. Ale to wiadomo. Dobrze. Ostatnie zakręty toru w Rio de Janeiro. Jeszcze tutaj tylko przejechać, żeby się nie zderzyć. I piękne zakończenie. I uwaga, chyba nie zostało to zaliczone.
W ogóle nie wiem, jak to zaliczyć. To chyba to pierwsze okrążenie. Jednak zostało zaliczone. O, dobrze. Jednak mój pomysł był dobry. Okazał się dobry i to było prawdą, że to można było tak zrobić, żeby tylko na niego zaczekać i żeby on wyminął nas i żebyśmy później my go wyminęli. Więc to była dobra, dobra zagrywka z mojej strony. Podsumowanie jeszcze tylko punktów. Powinny być 3 medale. Nie będzie platyny, ale to i tak jest dobry wynik. A jestem z tego zadowolony. Nowy samochód Ferrari 599 GTO.
Well done! From amateur street racing to the most technologically advanced cars on the planet, you've mastered the most exciting, dramatic, and exclusive sport in the world.
No właśnie. Takie małe pogratulowanie właśnie. To, co się tutaj działo, to co tej małej, naprawdę małej kariery, która gdzieś tutaj była, która gdzieś tutaj nam dawała ten dreszczyk emocji. To wszystko to, co się tutaj działo, było niesamowite. Dobrze, ale kontynuujmy, ponieważ jestem bardzo ciekawy, czy coś na nas jeszcze dalej czeka.
Congratulations on completing the first stage of your career. This is just the beginning. There are more events to race, more medals to earn, more cars to unlock, and much more of the thrilling world of motorsport to explore. And make sure to head to the Spotlight Series, where new and exciting events are released regularly.
Okej. Czyli to było właśnie tutaj 12 zawodów pokazowych, które przeprowadziły nas przez tą ścieżkę kariery. Ogólnie tutaj możecie sobie zobaczyć, że troszeczkę tutaj rzeczy zrobiłem. No i cóż, udało się, jestem z siebie zadowolony, ogólnie zrobiłem to na platynę, to Yas Marinę też zrobiłem na platynę. Ogólnie nie wiem, jak to wygląda teraz, ale jestem z tego bardzo ciekawy. Zobaczcie, który jestem. Trzeci w Europie, co jest dla mnie bardzo dobrym wynikiem, a jestem szósty na świecie, co też moim zdaniem jest bardzo dobre. Widać, można tutaj zrobić naprawdę bardzo dobre wyniki i mieć z tego bardzo dużą dawkę przyjemności. Spotlight. Zobaczymy, co tutaj będzie się działo, bo tego jestem najbardziej ciekawy.
Welcome to the Spotlight Series, where new and exciting race events are released on a regular basis. Each event is a chance to further explore the cars and tracks you own, while earning medals, developing your skills, and progressing your career. Check back regularly to see what new events are waiting.
Okej, to jest bardzo ciekawe, ponieważ będziemy mieli różnego rodzaju zawody, które będą nam udostępniane. Ciekawi mnie jedno. Jak często to jest wypuszczane? Tutaj mamy dwa zawody, które się kończą 6 czerwca. Natomiast tutaj mamy dwa zawody, które się kończą 13 czerwca. Postaram się wam pokazać tutaj wszystkiego rodzaju te zawody. A, i tutaj wygląda, że mniej więcej to jest wypuszczane co tydzień. Czyli akurat miałbym dwa wyścigi na tydzień, żeby robić wam kolejne odcinki. Jeżeli to by była prawda, to... Znaczy jeden odcinek na tydzień z Forza Motorsport 6 Apex właśnie z serii Spotlight. Myślę, że to by było ciekawe. Napiszcie w komentarzach, co też o tym sądzicie. No i tak, myślę, że to byłby dobry pomysł. Żeby zdobyć więcej tutaj medali, żeby zdobyć właśnie więcej doświadczenia i żeby ta seria nadal trwała, bo Apex dla mnie jest ciekawy i bardzo przyjemnie mi się jeździ, tak jak w każdej Forzie. Dlatego nie chcę tak troszeczkę zaczynać tego Spotlighta, bo to będzie kolejny odcinek. Idealnie, dwa wyścigi na odcinek, tak jak było i tutaj. Tak może być i teraz. No właśnie. To by było bardzo, ale to bardzo ciekawe. Sami musicie przyznać. Amerykański festiwal. Jeszcze mamy tutaj informację a propos, co się tutaj dzieje. Rozsmakuj się w klasykach amerykańskich muscle carów na ulicach Rio de Janeiro. Te zawody na 6 okrążeń mają miejsce na pełnej zakrętów w pętli na wybrzeżu Rio, gdzie ciągłe przyjazdy przy plaży pozwalają nacieszyć się morzem, piaskiem oraz słońcem. Bardzo ciekawe. Jestem tego naprawdę zaciekawiony. Dobrze, ale żeby nie przedłużać tego odcinka, na dzisiaj się już z wami pożegnam i zobaczymy się właśnie tutaj w tych zawodach Spotlight, ponieważ myślę, że to będzie bardzo ciekawe urozmaicenie i właśnie, żeby ta seria nadal trwała. Na dzisiaj to już tyle. Żegnam się z wami. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć!